Cześć, siemanko widzowie, z tej strony PokeKapi, witam was serdecznie. Dzisiaj vlogowo. Dzisiaj sobie idziemy do galerii, do Kołobrzegu sobie pojadę, do galerii, zobaczyć, co u nas w sklepach mają w, w galerii Karuzela Kołobrzeg. Zobaczymy, odwiedzę tam M, nie Empik, tylko Świat Książki, Smyka i Media Expert. A później sobie pojadę do centrum i w centrum sobie zobaczę, co mają w Empiku i w Rossmannie może jeszcze, może potem zajdziemy do Dino i, i odwiedzę jeszcze Lidl, zobaczę, czy w Lidlu u mnie tutaj e, coś jeszcze zostało, czy coś jeszcze mają. Nic, to idę sobie na autobus, pojadę autobusem, także widzimy się już gdzieś tam e, w bliżej galerii. No zobaczymy, do zobaczonka. Dobra, jestem już tutaj, trochę zmiana planów i pierwsze idę do, e, do Empiku. Zobaczyć, co mają w Empiku. Zobaczymy. Wchodzimy do takiej mini galerii. Liczę, że coś będą mieli, że coś tutaj jednak, jednak będzie. Zobaczymy. Bo ostatnio to w ogóle nic nie mieli tutaj. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jakieś tam puszeczki, coś tam widziałem, że gdzieś tam wjechało na Empiki. Także zobaczymy. Zobaczymy. Oj, chyba będzie pusto, coś czuję. Tak, widzowie. Dobry. Tylko Journey Together. Trzy sztuki. No to wezmę. Wezmę te trzy ostatnie sztuczki. Zobaczymy. Nic więcej nie mają. Dobra. No niestety. U mnie w Empiku ostatnio dosyć mało Pokemonów mają, ale udało się zakupić trzy boosterki Journey Together. A za sztukę wyszło dwadzieścia jeden złotych. Liczę na to, że coś uda się innego, coś dostać lepszego w Smyku albo w Media jeszcze. Nic. Dzięki. Yy, lecimy dalej, zobaczymy się przy galerii. Yy, do zobaczenia. Ja już powoli się zbliżam do galerii. Ogólnie teraz chciałem sobie coś tam z wami pogadać troszeczkę. Chciałem się zapytać, jak tam u was, yy, czy u was w Empikach, w Media Expertach są jakieś produkty Pokémon. Yy, dajcie znać.
E, czy coś tam u was ciekawego jest. A ja w ogóle się zainspirowałem tym odcinkiem od Sebastiana z kanału Gambo Tak. On właśnie takie vlogowe odcinki robi. Zapraszam oczywiście do niego na kanał, żeby zobaczyć takie właśnie vlogi, jakie robi. Okej, samochód jechał, musiałem już zakończyć. No, tak zapraszam do Sebastiana. On te-, też takie właśnie filmy vlogowe robi. Więc zainspirowany właśnie jego odcinkami postanowiłem właśnie nagrać coś takiego podobnego i zobaczyć. A wy widzowie dajcie znać, czy taki odcinek wam odpowiada, czy jest to ciekawa forma, taka coś innego, wyjście z domu. <laughs> No, więc e, sorry, że tak mało wam pokazałem w tym Empiku, ale ogólnie w tym Empiku to w ogóle nic nie ma. E, od Prismatika i to już w ogóle się tam jakby poksy jakby się tam powoli kończą w tym Empiku u mnie. Nie wiem, co jest jego powodem, może e, brak dostępności. Coś pewnie, pewnie tak, więc no coraz mniej rzeczy. Ale liczę teraz tutaj sobie na właśnie na Smyka, bo w Smyku tutaj dawno nie byłem, więc zobaczymy. E, Świat książek też coś tam miał z Pokemonów, więc zobaczymy, jakiś tam może produkcik uda się kupić. No i Media Expert jeszcze po luźne boosterki e, z Journey Together może coś tam uda się dostać. Więc zobaczymy, ja już się zbliżam do galerii, to widzimy się już na miejscu. Do Dobra, jestem w galerii i atakujemy właśnie e, Smyka. Zobaczymy, czy w Smyku uda się coś dostać. Liczę, że jakiś tam pizmatyczek na mnie czeka, ale zobaczymy. E, tu wam coś pokażę, może trochę więcej rzeczy. Może jest coś więcej produktów. Okej. No, myczka. I szukamy boksów. Boksy są tutaj. Okej. Ale widzę, że są same jakieś tutaj właśnie <clears throat> figurki Lego. Tutaj takie deki. Ale drogie sto trzydzieści złotych. To takie zestawiki. Tutaj są jakieś również te klocki i małe Ursulany sto czterdzieści złotych i Giraffa tak samo sto czterdzieści złotych. Jednym słowem lipka. A będziemy dalej zobaczyć, czy czegoś nie ma.
Tutaj mamy jakieś puszeczki, ale z Virizionem za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i te najnowsze za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, nie zachwyca. I tu jeszcze taką puszkę z parafinem za pięćdziesiąt złotych. No, szału nie ma ogólnie. No niestety. Tu mamy jeszcze jakieś deki. O, i mamy, zachował się jeden pizmaticzek. O, proszę. To sobie go weźmiemy. Trójpaczka z, z Pizmatika. Dobra, widzimy się później. No, tak widzieliście, udało się zakupić tego oto trójpaczka z Pizmatika, więc jest dobrze, coś udało się wyrwać. Czyli na dzisiejszy opening mamy dzisiaj yy, sześć boosterków już, więc jest bardzo dobrze. Także fajnie. Teraz lecę chyba do świata, yy, świata książki, zobaczymy co tam mają. Ale nie wiem, czy tam będę mógł nagrywać, więc yy, jak coś, to wam pokażę, że coś kupiłem. Albo taką przebitkę ze sklepu po prostu wstawię. Okej, to widzimy się za chwileczkę. No, w świecie książek mieli boosterki Journeya, tam e, kilkanaście boosterów, ale e, dwadzieścia osiem złotych za sztukę. I mieli Surginga, też za dwadzieścia sześć złotych, więc cena nie powala i to wszystko. Ale teraz, teraz idziemy do Media Expertu zobaczyć, czy tam będą mieli jakieś boostery. Zobaczymy, czy tutaj uda się coś kupić. Liczę na to, że tutaj właśnie coś tam e, mają, więc zobaczymy, czy coś uda się tutaj kupić. Także no na tą chwilę stędziki. Okej, okej, no to zakupiłem parę boosterków, mieli prawie całego booster boxa, czyli nikt tutaj w ogóle tego nie wykupił. E, wlatuję jeszcze do Lidla zobaczyć, czy w Lidlu coś tam jeszcze z Paradoksu zostało. No jak tak, to bym jednego boosterka sobie kupił. Także zobaczymy, czy tutaj coś w Lidlu będzie. No, Media Experci mieli prawie całego booster boxika, więc myślę, że, e, że on tutaj będzie przez jakiś dłuższy czas pewnie. No się już wziąłem parę boosterków, więc już tam no, nie jest pełny, ale myślę, że jak ktoś następny pójdzie, to będzie zadowolony z tego. A ja zobaczę tutaj w tym Lidlu, może coś się uda jeszcze dostać. Chociaż wątpię. No zobacz, szukajmy razem. Tutaj ogrodowe rzeczy. Chyba nic tutaj nie będzie.
Także lipka. No ale jestem zadowolony. Mamy y, produkt z Prismatica, mamy kilka Journey Together. Także myślę, że całkiem spoko. O, one by bardziej prędzej tutaj były. O, tutaj jest puste opakowanie po prostu. Czyli raczej już tutaj nie będzie. Czy to zobaczymy, zerkniemy, bo tam gdzieś może coś, coś sobie rzucił albo coś. Ale raczej chyba, chyba nie będzie. No to nie ma. To nie mamy już nic z boxów w Lidlu. To nic nie ma w Lidlu z boxów. Szkoda, szkoda. Chłopca jeszcze Paradoksa otworzył. Ale jeszcze to nie koniec, bo myślę, że jeszcze może w e, Lidlu w Stroniu Morskim, w tym e, koło mnie. E, tam myślę, że mogą być. Bo tam wiadomo, wieś to mniej ludzi, więc myślę, że tam zobaczę. Dobra, widzimy się jeszcze, e, zajdę do Dino i chyba do tego Lidla zajadę, więc to się widzimy później. Do zobaczonka. Dobra, jestem już przy Dino. Wjeżdżamy do Dino, zobaczyć co tam mają. Czy coś w ogóle mają jeszcze. Czy coś im jeszcze zostało tutaj. Liczę, że tak. Zaraz się widzimy. Pyk. Dobra, już po zakupach w Dino. I zakupiłem jeszcze jednego blistra i dwa luźne boosterki z Palda i Wolf. No i liczę tutaj na jakieś fajne dopy. Łącznie będziemy mieli dzisiaj szesnaście boosterów. Lidla odpuszczam, bo nie chce mi się do niego iść. Mam kawałek drogi do niego. Także Lidla dzisiaj odpuszczam. Ale jak jakiś dzień będę gdzieś w pobliżu Lidla, tutaj tego mojego, i coś tam będzie, to oczywiście wam wrzucę gdzieś tam, może na story, na Instagrama albo na TikToka. A dzisiaj sobie idę do domku. Teraz yy, otworzyć te boosterki oczywiście. Zobaczymy. Jak oglądaliście shortsa z Dino, to widzieliście, że otworzyłem pięć boosterów i nic się nie udało trafić. Także dzisiaj liczę na to, że no, że dzisiaj uda się coś z tych chociaż trzech trafić. No i liczymy na Prismaticzka. I na Journey Together oczywiście. Okej, widzimy się za chwilę w domu, także czekajcie na opening. Pa! Dobra widzowie, jak widzicie, ja już jestem przy stoliku. Yy, mam wszystkie zakupione boosterki. Odpalę sobie nagrywanie tutaj, już na stoliczka. I mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem boosterków yy, Journey Together. Z tego te trzy są z Empiku, te cztery są z Media Expert. Posiadam trzy boosterki z Palda i Wolf i yy, trójpaczek z Prismatica. Ok. Mm. Rozpakuję sobie najpierw ten trójpaczek. Yy, ten trójpaczek też i tego boosterka, by wyciągnąć boostra.
Ok. Tutaj kodzik z tej karty promocyjnej dla Was, proszę bardzo. Ok. Tutaj karta Smoliwa, Promka. Chyba jej nie mam, albo mam, właśnie nie wiem. Ale będzie do kolekcji. Ok. No i taki coin Quaxly'ego, ale już go posiadam. Ok, dobra. To mam tutaj trzy boosterki z Dino i trójpaczek Prismaticzka z, z tego, ze, ze Smyka, jak mogliście widzieć na nagraniu. Dajcie mi znać, czy takie nagranie Wam się podobało, jak dzisiaj. <clears throat> Czy chcielibyście taki format widzieć częściej. Kodzik z tego, z tego trójpaczka dla Was. I mamy tutaj pięknego Leafeonka. Będzie do kolekcji. Już go mam, ale nigdy mało tych ewolucji. No i oczywiście naklejeczki. Oczywiście widzowie, zapraszam Was serdecznie do partnera tego kanału, jakim jest Lofi Cards. Z kodem KAPI macie dwa procent zniżki na asortyment pokemonowy. Nie wliczają się tam preordery i single. Ok. Zapraszam oczywiście na Discordy, jak moje i Lowciaków. To sobie zacznie, zaczniemy. Zobaczymy, z której sieciówki poleci nam lepsza, jakaś lepsza karta. Zaczniemy sobie od Paldai Wolf i to jest są z Dino. I lecimy. Proszę bardzo, kodzik dla Was. Jedna karta przełożona i mamy energię y, walczącą. Kto widział mojego shortsa z Dino, to wie, jak mi ostatnio pięknie y, z niego poleciało, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. No, nie zanosi się, bo pierwszy booster już widzicie, że się nie zanosi. Ok, to lecimy z Prismaticzkiem. Z Prismatikiem i tutaj yy, liczymy po prostu na jakiś fajny yy, drop. Hippopotas, Badew, Spritzy, Rotostick, Profesor Sada, Suicune, Bronzong, Deskorolka, Badew i Flucherman. No niestety. Pierwsze boosterki puściutkie, widzowie. No, nie tak, nie tak, nie tak chcemy. Ok, mamy tutaj pierwszy boosterek będzie z, yy, z tego, z Empiku. Zobaczymy, czy tutaj coś uda się trafić z najnowszego dodatku. Wziąłem ostatnie trzy boosterki, zostały, które grzebałem wszystkie. I zobaczymy, czy coś dropniemy. No, pierwszy booster <laughs> również pusty. No, mamy Fatum. Fatum pierwszego boosterka. Ok, to teraz lecimy sobie z tutaj Media Expertu.
To są boosterki z Media Expertu. Także zobaczymy, czy ten boosterek z Media Expertu pierwszy również będzie pusty, czy będziemy mieli szczęście i uda się coś dropnąć. No niestety. <laughs> Cztery pierwsze boosterki i niestety puściutko. Ok, to lecimy teraz <clears throat> od tej kolejności. To jest boosterek z Media Expert, także sprawdzimy, czy coś tutaj uda nam się trafić. Lotad, Nymble, Larvita, Remoraid, Alański Marowak, Weezing, Virizion, Pelipper, Koffing i Ludicolo. Drugi pusty. No pięć boosterków i nic nie możemy trafić, widzowie. <laughs> Ja w ogóle tak wam powiem, że mam troszeczkę pecha do tych y, luźnych boosterków, jak kupuję, że nic w nich nie mogę trafić, więc no słabo. Lecimy dalej, dobra. Teraz Empikowy. Zobaczymy, czy z Empikowego coś tutaj trafimy. No, niestety nie. Ta, ta sama holówka nawet co przed chwilą. Także lecimy tutaj teraz z Prismatikiem. Zobaczymy, czy Prismaticzek coś nam da, czy też nie da nic. O, mamy holo energię, to może coś będzie. Eevee, Hippopodam, Banui, Pinsir, Screamtail, Trąbka, Hawlucha, o, Blobon Ursunala, Pokeball, Profesor Sada i Sylveon Holo. No okej. Mamy jakby pierwsze dropiki jakieś, coś nam pierwszego siadło. Ursulankę w Pokeballu. No, liczylibyśmy na coś lepszego, ale no, niestety. I holo energia yy, roślinną. No, spoko, spoko, spoko. Dobra, lecimy teraz tutaj kolejnym boostereczkiem z Dino. Zobaczymy, czy coś z tego Dino też wyciągnę, czy nadal będzie pusto. Charcadet, Penchurin, Kyokolor, Grafaiai, Vespiquen. No i mamy Chien-Pao E X. No w końcu mamy dopek. Pięknie. Pięknie. <laughs> Mamy E X-aka. W końcu coś siadło. Dobra. To jeszcze raz polecimy sobie tutaj z Media Expertu, bo tam miałem cztery boostery. To jeszcze raz sobie tutaj polecimy z tego Media Expertu. Zobaczymy. Proszę bardzo, kodzik dla Was. I energia roślinna, Lechonk, Cubone, Ems Joltik, Larvesta, Pelipper, Hopsback, Ens, Klinklang, Lotad i Clefairy. O kurde! Zobaczcie to, widzowie! O jacie! Co się wydarzyło? O kurde! O ja! Mamy najlepszą kartę z setu, widzowie. O jacie! O kurde! <laughs> <laughs> To wszystko, co przed chwilą mówiłem, to jest nieprawda. Mam szczęście, widzowie, mam szczęście do tych, do tych, <laughs> do tych yy, boosterków luźnych. O, ja cię kręcę. No to pięknie. No i odcinek już na plus. Już na plus odcinek. O ja cię. Piękna karta. Polowałem na nią. Myślałem, żeby ją kupić. Ale no, jak widzicie, widzowie, moja ręka dzisiejsza, no pięknie. Piękna karcioszka. Okej. Lecimy teraz tutaj z kolejnym boosterkiem z Paldei. <clears throat> Zobaczymy, czy coś tutaj ta Paldea jeszcze mi przyniesie. Bardzo lubię ten dodatek Paldea, więc o, Shinxik, piękny arcik. Nymble, Maschiff, Slakoth, Pupitar, Flamigo, Bombardier, Ceruledge, Kalkan i Slowking E X. Pięknie. Kolejny drop. Czyli coś tam się rozkręciło w te dropy z tego. No nie będziemy zasłaniać tutaj, nie będziemy tutaj Lili zasłaniać, nie? Ale się jaram, widzowie, pięknie. Kolejny set i kolejna trafiona najlepsza karta. No coś wspaniałego. Dobra, Prismatika zostawimy na koniec i lecimy tutaj z ostatnim boosterkiem z e, Empiku. No na tą chwilę wygrywa zdecydowanie Media Expert. Także <laughs> o jacie. Dobra, Milky Paldański Wooper, Black Belt Training, Wailmer, Pelipper, yy, Greedent, Regice, Reshiram, Corviknight i Magmortar. No niestety, trzy ostatnie boosterki, z, które zostały w yy, Empiku, były po prostu puściutkie. No to last z Media Expertu. Zobaczymy, czy tutaj uda się coś trafić. Ok. I lecimy. Rockruff, Caterpie, Magmar, Weezing, Virizion, Hopshots Belt, Rockruff, Oricorio i Meowscarada. No niestety puściutki. Kolejny pusty. Ok, i został nam last pack z Prismatica. I lecimy. Okejos. Duraludon, Black Belt Training, Bronzor, Professor Research, Hawlucha, Explorer Guidance, Regigigas, Lopunny, Principal Da i Dusknoir. No niestety, yy, ten trójpak tylko miał jednego yy, Pokebola i, yy, i jedną kartę Holo. No czyli tak można powiedzieć, że na tyle boosterów to trafiłem w sumie tylko tyle kart. No ale trafiłem najlepszą kartę z setu, no. Także jestem y, bardzo szczęśliwy. Okej.
Dziękuję Wam bardzo. Dzięki bardzo. Trafiliśmy najlepszą kartę z setu, jakim jest Lily Clefairy. Jestem przeszczęśliwy, że ją trafiłem. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam jeszcze raz do Lofi Card, zapraszam również do chłopaków z Pokefunky i yy, zapraszam na kanał Pokefunky yy, dla Pawła z dziewczynkami i do Zarda yy, również. Wszystkie potrzebne linki macie w opisie. Dzięki Wam bardzo. Mi dzisiaj głowa pęka z tych, z tych pięknych dropów. Dzięki Wam bardzo, do zobaczenia. Cześć!